Dzień dobry, cześć i czołem, ja jestem Luksor, a to jest kolejny odcinek z gry, którą niektórzy długo wyczekiwali, czyli Sąsiedzi z Piekła Rodem. Dzisiaj zrób to sam, czyli nasz sąsiad będzie próbował zrobić jakieś rzeczy samemu, a my w tym mu oczywiście przeszkodzimy. Więc wbijamy do jego domu na pełnej i zaraz szukamy pierwszych tutaj rzeczy, które pomogą nam w wykonaniu jakichś pierwszych kawałów na sąsiedzie. W śmietniku znalazłem kabel, w tamtej szafce komodzie były jakieś kuleczki oraz bezpiecznik. Natomiast w lodówce nie znalazłem nic, co jest bardzo dziwne według mnie. Z reguły w lodówce jest jajko. Dzisiaj jajka nie było, więc ciekawa sytuacja. Na dole w piwnicy widziałem na stole klucz, udało się go zebrać, to teraz może udamy się do łazienki. Sąsiad, widzę, schodzi na dół, coś związanego z rurą, prawdopodobnie będzie coś zakręcał i wydaje mi się, że zrobimy mu na przekór i my ją odkręcimy, gdy on ją zakręci. No i ku mojemu zdziwieniu w łazience też nic, właściwie nie znaleźliśmy żadnych fantów, więc będzie trzeba jakoś sobie poradzić. Teraz sąsiad zejdzie na dół, my sobie przejdziemy do góry. Myślę, że możemy obudzić psa, bo mniej więcej wiem, jak to tutaj zrobić. Więc obudzimy psa, który sprowokuje sąsiada do podbiegnięcia właściwie do sytuacji, zobaczyć, co się dzieje. My w tym czasie rozstawimy kulki. Świetnie, to troszeczkę przedłuży sprawę sąsiada. No i odkręcimy wodę wraz z ogrzewaniem, dzięki czemu ten grzejnik może napłynie ciepłą wodą. Sprawdźmy. Otwieramy zawór wody, zawór otwarty, no i zawór ogrzewania. Podczas gdy sąsiad się wysypuje, dwa kawały zostały zrobione. O kurde, ten grzejnik to zaraz normalnie wyparuje mu tam. No ale dobra, zobaczmy, co sąsiad robi. O! Jakie to straszne, biedny sąsiad się zdenerwował. O, wściekły sąsiad, naprawdę. No dobra, to teraz pewno, o właśnie, pobiegniesz. Teraz tak, kliknąłem mu na tą szlifierkę, czy cokolwiek to jest. Zawiązaliśmy mu chyba kabel, czy coś takiego. Okej, w porządku. Sąsiad tymczasem poszedł zakręcić swój zawór. No to dobrze, że go poszedł zakręcić. No teraz my zrobimy mu kolejny kawał. Znaleźliśmy książkę zatytułowaną Od gilotyny po krzesło elektryczne. Wydaje mi się, że ta książka będzie idealnie pasować tutaj. Tymczasem zobaczmy, co sąsiad z tą wodą zrobi. No oczywiście można było się tego spodziewać, że woda go zaatakuje, czyli kolejny nerw. Sąsiad teraz biegnie do psa, bo przez przypadek go obudziłem. My mamy dzięki temu więcej czasu, żeby zorganizować sobie kolejne pułapki. Nic, to może kable tutaj? Też nie, to może tu. Świetnie, pasuje. Doskonale. Mamy jeszcze kabel i bezpiecznik. I nie wiem, co zrobić z tym kablem. No ale zobaczymy. Teraz sąsiad idzie coś z bezpiecznikiem zrobić. No dobra, to ja już wiem, co zrobić w takim razie. Podmienimy mu bezpiecznik. On chyba go wyciągnie, a my sobie go włożymy. Okej, tak myślałem. To było do przewidzenia. Tak więc wchodzimy do akcji.
Świetnie, podkładamy w takim razie nowy bezpiecznik. Gotowe. No okej, pozostaje nam już teraz tylko i wyłącznie oglądać i rozkoszować się tym, co tu się dzieje. Natomiast nadal nie wiem, jak to tutaj... O kurde, halo, wiruje! No to cię powirowało. Tylko dlaczego ciebie prąd nie pokopał jeszcze? O! Ha! No, o to chodziło właśnie. Bardzo dobrze. O! No, bardzo dobrze ci tak. Rozwścieczony sąsiad jest bardzo zdenerwowany oczywiście, można się było tego spodziewać. Teraz sąsiad pójdzie zrobić coś z bezpiecznikiem, no chyba będzie wiedział co. Natomiast nie do końca wiem, co można zrobić z tym kablem, ponieważ tak, wody tutaj nie ma. Możemy może spróbować coś z akwarium rybek, może da się ten kabel tu gdzieś pociągnąć, no nie. Tutaj z podłogą też nie, woda się nigdzie nie wylała. Tutaj nie dodamy, też nie bardzo, nie pasuje. Krzesło elektryczne nie będzie pasować, podmieniliśmy mu już tą książkę. Może tutaj. Ze szlifierką. Też nie. Jest bardzo ciekawe, zobaczmy, jak on to tu złoży. Cóż za rewelacja, jak mogłeś nie potrafić złożyć, a zresztą nie zorientował się, że coś jest nie tak. Nie wiem co tutaj. Tutaj wody nie ma w piwnicy, nic nie wycieka. Zawór ogrzewania. No tutaj idzie sobie sąsiad. Aha, kolejny kawał. Teraz będzie kawał z tą całą szlifierką. Zobaczmy. O! Oto żeś pan teraz zrobił, będziesz miał... Będziesz płacił teraz za odszkodowanie, za wszystko. No dobra, okej, no super, wszystko fajnie, ale nadal nie wiem, jak rozwiązać problem, no z tym tutaj, z kablem, który posiadam. Nie wiem, gdzie go dopasować. Jest bardzo, można powiedzieć, ciekawa sprawa. Czemu? A on idzie do kaloryfera. Przecież my możemy mu teraz odkręcić, a on jest naprawiony, okej. Nic nie mogę z tym zrobić. Okej, on sobie spuszcza powietrze, czy co on tam robi? Nie wiem, teraz idzie do zlewu. No i w zlewie też nic nie zrobię. Nie wiem, do bezpieczników mu się dorwać, do szafki z bezpiecznikami? Z tym nie będzie, no. Z lampą czy z czymś, no nie wiem, zobaczmy. Może z bezpiecznikami skrzynka, ale powątpiewam. Nie. No co tu się pisze? Że różnych rzeczy lub rażenia ich prądem. No to gdzie? No nie widzę tutaj jakoś zbytnio rozwiązania na to. Sąsiad idzie znowu zająć się na górze czymś. Nie mam pojęcia w ogóle, jak to zrobić. Nie mam pojęcia, gdzie trzeba się przejść i co trzeba wykonać, żeby było w porządku. Półka na wino, no może coś w niej znajdę, ale nie widzę, żeby coś tutaj było. Może jednak jakaś pułapka się jeszcze zorganizuje, ale wątpię.
Nie, tutaj nic nie ma. No do kontaktu no nic nie zrobię, no ale sprawdźmy. Też nie, no bo nie ma wody, no. A zaraz, zaraz, z czym? Elektryczny z gniazdkiem. Też nie. Niestety na podłodze nie ma kałuży. No właśnie to jest to, co mówiłem. Na podłodze nie ma kałuży, więc nikt nic nie zrobi. Mamy jeszcze 3 minuty i nadal brak pomysłów, co można z tym zrobić. Ja nie mam żadnych pomysłów. Sąsiad idzie swój fotel składać. Pies. No z psem no to raczej nie połączymy tego. No z podłogą też nie, bo tu nie ma nigdzie wody. Może da się gdzieś wykonać, żeby był ten przeciek. Może gdzieś jest rzecz... Nie, musimy zobaczyć, co on nie może złożyć. No cóż za nowość. Dobra, wymijamy się, można powiedzieć. Tam omijamy się. Okej, ja idę na dół, czy tam do góry, a ty idziesz dalej gdzieś. O kurde, to tak nie miało być. Halo, uciekaj! Bo cię zje ten kurde... O, możesz, kurde, ale to było blisko. No nic, no to dobrze. Uciekłem temu dziadowi. Było blisko. No nie wiem, no naprawdę nie wiem gdzie, co, jak zrobić. Nie mam zielonego pojęcia, jak to rozwiązać. Być może ktoś z was będzie potrafił napisać w komentarzach, co trzeba było zrobić. Potraktujemy to sobie już jako taką informację właściwie. Nie będziemy nagrywać specjalnie odcinka z naprawą tego problemu. Uznamy po prostu, że gdybym to zrobił, byłoby 96% czy tam 7%. No bo tutaj nigdzie o nie ma jak... No z podłogą, z drabiną. Nie, z drabiną nie. Z nie wiadomo czym też nie. Z komputerem? Co to jest? Z szufladą. No z szufladą też nie, no nie bardzo. Z szufladą. Z drabiną też nie wchodziło. No to nie zrobię nic w tym momencie. Tu powinny być jakieś podpowiedzi. Ten grzejnik jest podejrzany, ale tu też ta powódź w tym miejscu ze zlewem była ciekawa. No nie dzieje się nic. Tak więc nie jestem w stanie... Możemy jakoś halo. Nie możemy tego tak zrobić. Musimy czekać na koniec czasu, na to wychodzi. Właśnie w tej wersji komórkowej gry to jest tak głupio zrobione, bo nie wiem, czy państwo słyszeli, ale jest wersja komórkowa Sąsiadów z Piekła Rodem. Wyszła niedawno. Ona jest taka trochę niedopracowana, ale to jest taki szczegół. No to tam jest w ogóle interfejs całkowicie zepsuty. Jest ta interfejs drugiej części jest w pierwszej części, tak w ogóle nie wiadomo po co. A może czekajcie, może nie, no teraz z bezpiecznikami dodać kabel. Przecież bezpiecznik już miałem, ten żart już na nim był zrobiony. No też nie. Nie wiadomo, głowa pusta. Nie mam zielonego pojęcia, co można tu zrobić. No nie podłączyłbym przecież kabla tutaj, z rurą. Tu z żarówką też nie. Na ziemi mu nie położę, bo to nic nie da. Z psem też tego nie dam rady zrobić, no bo nie ma takiej możliwości. Sąsiad jest zadowolony. Wydaje mi się, że tym razem na tym odcinku nie wyszło najlepiej. Halo, on idzie na dół, do drabiny, znaczy tam do tego, kurde. Nie, nie wychodź! Ty, kurde, co? Ach!
No dobra, no kic, ty. Ja cię nie mogę, no. Złapał nas. Ale dobra, i tak byśmy musieli skończyć, i tak byśmy musieli skończyć. Zobaczcie, 7 na 8 pułapek, 86%. Ja nie wiem szczerze, co tutaj by było. Tak więc uznajmy, że ten odcinek zrobiliśmy, no bo nie było innej możliwości. Ja przejdę ten odcinek jeszcze raz na ten sam poziom poza odcinkiem. No cóż, w tym odcinku to już wszystko. Mam nadzieję, że się Państwu podobało i zachęcam do obejrzenia kolejnych odcinków. Tak więc cześć i czołem!